Już siemanko, z tej strony farkiun. Trochę się za... Yy, poczekajcie. Co ja chciałem powiedzieć? Trochę się zachowałem jak Vito, bo on tak mówi, już siemanko, z tej strony Vito. I przepraszam was, że yy, tak długo mnie nie było. Miesiąc mnie nie było. Yy, włączyłem komentarze i no, piszecie tam. I tam ja czytam te komentarze. Dzisiaj, yy, <clears throat> znaczy za pięć dni będzie Dzień Mamy, więc życzę wszystkim yy, waszym mamom, yy, żeby były zdrowe. <clears throat> A, a my dzisiaj sobie gramy w grę. Chyba zawsze, znaczy chyba ktoś grał na pewno z was w Subway Surfers. Więc my dzisiaj sobie zagramy. Dzisiaj mamy tutaj postaci. Ja, ja mam tego Jake'a, mam Ninja, mam Tagbota, Fresha nie mam, Kinga nie mam, ale zbieram na Kinga. Jake'a tego mam, Gryki mam, tego Jake'a nie mam, Biera nie było i Doga nie było. Więc ja chyba sobie założę Ninja. Jezus, jak ten ninja dziwnie wygląda. Lecimy. Mogę? O! Mogę otworzyć? Pieniądze, kasa. Kasa. Roblox. Lecę na desce. Czekaj, jak wejdę tu. A, deska nie działa. Jeszcze widziałem jedną grę taką <clears throat> podobną. O, a teraz sobie wybierzemy Kinga. King też tak dziwnie wygląda. I gdzie my jesteśmy? A, tu. Więc lecimy. Mnie tak długo nie było, bo... Yy, no... Wychodziłem na dwór i się bawiłem. Co to? Działa? Działa! O kurde. Ej, poczekajcie. O kurde, cheatowałem sobie. Wejść na pociąg na przykład. O kurde, już nie działa. Ej, dopracowane to jest. O, skrzynka. Co nam wypadnie? Kasa z Mystery Boxa. Mamy odblokowanego Fresha, tak? Czekajcie, mam to w inwentory? Mam!
Kurde, fajna gra. I dzisiaj się pojawi długa animacja. Znaczy nie animacja, tylko długi filmik. I pokażę wam jeden trik, który był. O taki. Że po prostu skakujecie na to i podskakujecie i wskakujecie na pociąg. O taki, pokażę wam. Hop, hop. No ale teraz mi to nie zajdzie. Tak, tak. No, nie działam za bardzo w tej grze. Kurde, lagi. <clears throat> Staram się nie mieć lagów. Ło, na tym szybciej się poruszam. Zobaczcie. Na tym wolniej, a na tym szybciej. Dobra. <clears throat> Lecimy. Co to robi SpongeBob? SpongeBobie, co to? Mam plus pięć, plus pięć to. Jakie... A. <clears throat> Ej, tu się da pieniądze zebrać. Jakie coś, to dzisiaj będę czytał komentarze i mogę z wami pisać. Kurde, te roboty działają. <clears throat> Dobra. Ło, zawsze mi tego nie wypadało. Nigdy mi to nie wypadało. I zawsze wy... Jeden raz mi z tego wypadło... Wiecie co? Jeden raz mi z tego wypadło y, osiem tysięcy. Kupiłem sobie ninja. A teraz zbieram sobie na Kinga. Bo King ma fajne skiny. Wampira i normalnego takiego Kinga. A King to król. Ja nie wiem, o co chodzi, bo te pociągi jedą do tyłu i... Widziałem, jak w Subway, Subway Surfers... Nie wiem, co on robi. W Subway Surfers jak... Wie... Co jest? Przegrałem? Aha, czyli nie jestem lepszy. O, jakiś Karol to wbił. Dzień dobry, dzień dobry. Jak to moi widzowie. Ej, przy... mogę przewracać ich. Przepraszam. Ale to na odcinek. Co ty chcesz ode mnie? Kropka, kropka. <laughs> Hi. Hi. Dobra, i my lecimy na tą grę, yy, gdzie yy, miało być to. Nie znalazłem tej gry, ale wbijamy sobie na jakieś Subway Surfers Obby i jak to będzie fajne, to pogramy sobie chwilę w to. I no, ładuj się szybciej. O co chodzi? O, dobra.
Jak coś, to taka komunikat, że mm, powstanie takie coś jak farkiun kropka p l i na tym koncie będę nagrywał Minecrafta, ale to dopiero nie teraz. Więc cierpliwości trochę. Chciałem taki komunikat ogłosić. O, nie jestem dobry w obby. Jak coś, to gram na y, innym koncie. Jak coś, to mnie na y, jednym koncie zbanowali. Tutaj są lagi, więc lecimy do następnej gierki. Albo wracamy do tamtej, żeby ją przejść. Już wbijamy na tą gierkę. I za to, że no, tutaj będzie się ładowało, za to, że nie nagrywałem tak długo, więc może się pojawią dwa, trzy filmy. Więc czekajcie, czekajcie. Jak będziecie pisać komentarze, to ja będę cały czas i będę wam odpisywał. <laughs> Jak coś, to yy, będę pisał yy, tam rzeczy, na które chcę się wiedzieć, ale na które po prostu nie odpowiem. Więc yy, lecimy! Kasa, kasa, kasa. Ja jestem jak, będę tak jak ten pan Krab. Dobra, lewo. Hop. Hop. Dół. Jak to wejść na dół? O, zawsze się wal waliłem o to. O, to jest ten trik. Uj, uj. Uj, a, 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 zginąłem. Lecimy. Kolejny raz musimy to przejść. Lecimy do tego momentu, gdzie byliśmy. Dobra, jesteśmy w tym momencie, tylko wyleciałem jakoś za mapę. Czy ja będę mógł przejść w ten sposób grę? Wejdę sobie pod na to. I tak! Ale mam speeda. Tutaj są dy. O nie, o nie. A było tak dobrze. Te pociągi ruszające się no, są najgorsze.
Współczuję tym, którzy to przychodzą, którzy... Ło! Aha. Więc musimy od nowa. Więc ja widzimy się y, tam, gdzie byłem. Jesteśmy tam, gdzie byliśmy. Znaczy tutaj na tych. Bo znam dobrze drogę. Tak coś to po prostu idźcie cały czas z lewą stroną. O tak. O tutaj tak idźcie. A my idziemy tutaj. Wow, wow, wow. Ło. Będzie trudno. Bo szybko leć, leć. Dobra. Bo te pociągi w ogóle jadą. Widzicie, jak ta gra jest zbugowana. Pociągi jadą. Twórca nie przemyślał, że te buty dają takie yy, wyskok. Aż można sobie cheatować. Jezus, ile tych pociągów? Tego się nie da przejść. Te pociągi tam znikają? Nie, poczekaj. Te... Nie, te pociągi dalej jadą do przodu. Dobra, tutaj jest koniec. Możemy się zamienić w kogo? Mamy jetpack. Możemy się zamienić w psa. Biorę jetpack. Kurde. Kurde, chyba się zbugowałem. To wezmę to. Hmm, zniknął mi jetpack. Nie w tą stronę. Nie prosto. Dobra, dobra. Jakoś lecę, jakoś lecę. To nie, nie. Nie, no nie da się. Próbuję, ale nie da się. Takie jetpacki były. Takie fajne. Ej, ciekawe. <laughs> Ej, to wygląda, jakbym strzelał. Piu, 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 piu. Pies. O, zobaczmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. <laughs> Jak ten pies się nazywa? Ten pies nie ma nazwy. Ten policjant go w ogóle nie nazwał. Ej, to lecę na kogoś i ktoś się przestraszy.
Bo, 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 bo. Nie, zginąłem. <clears throat> Więc to było na tyle chyba, można już kończyć i my jesteśmy w takim pomieszczeniu. Tylko sprawdzę, czy jeszcze widać to pomieszczenie gdzieś. Ej! Zobaczcie! To pomieszczenie jest tu. Chyba. Ja nie widzę ników. Więc możemy chyba już kończyć. Do widzenia. Pa, pa!